Ciebie też. Za złotówkę. Masz firmę i złotówkę? W Plusie rządzisz.
Dokup abonament w Plusie dla firm za jeden złoty miesięcznie przez cały rok. A do tego najnowsze smartfony Galaxy S dwadzieścia dwa w supercenie. Plus. Wybierz swoje wszystko.
Volkswagen Taigo ma styl, który prowadzi na drogach. Ma technologie, które gwarantują przyjemność z jazdy. Ma charyzmę, którą widać na zewnątrz i w środku. Ma wszystko, czego potrzebujesz, by czuć się pewnie i wyjątkowo. Volkswagen Taigo. Nowy S U V Coupé. Ma charakter.
Volkswagen.
dwadzieścia lat temu Lidl nie pojawił się w Polsce.
Jak to? Nie byłoby Lidla?
Hmm. Ale spokojnie, jesteśmy i też się z tego cieszymy. Lidl, dwadzieścia lat wszystkiego najlepszego.
Witam wszystkich w niestety ostatnim odcinku tej serii. Nie no, ale tak wyszło, że to dzień po Prima Aprilis, ale naprawdę to koniec tej serii, uwierzcie. Proponuję nie smucić się tym, lecz cieszyć się, że na ostatni odcinek przygotujemy